Kochani, witam Was serdecznie dzisiaj z ulicy Wajdeloty. To jest przepiękna ulica w Gdańsku Wrzeszczu i tutaj mieści się kawiarnia Fukafe. Miejsce naprawdę ciekawe, dlatego że ta kawiarnia istnieje na trójmiejskim rynku od dziesięciu lat i co ciekawe, dziesięć lat temu zaczynała w centrum Gdańska i ja te czasy doskonale pamiętam, e, więc jest to jedna z pierwszych kawiarni cukierni na Pomorzu. Co też ich wyróżnia od innych miejsc tego typu, to że wszystkie słodkości, wypieki, które tutaj są, są roślinne, czyli oni nie używają mleka krowiego, nie używają jajek. Mają też spory wybór dla osób, które nie spożywają glutenu. Zawsze też na półkach znajduje się coś bez alergenów, bez orzechów, bez kakao, także brzmi naprawdę imponująco. Niestety bywa tak, że tego typu wypieki kojarzą się troszeczkę z wysokimi cenami albo z brakiem smaku. Czy te ciasta i wypieki są dobre? Czy jeżeli ciasto nie ma cukru, to ono wciąż może smakować i być takim miłym uwieńczeniem trudnego dnia albo podkreśleniem istoty jakiegoś spotkania na przykład z przyjaciółką? Zobaczmy. Słuchajcie, takie ciekawe zjawisko ma miejsce. Człowiek z wiadrem. I już wam mówię, o co chodzi. <laughs> Człowiek z wiadrem to był Olo, który jest związany z Fukafe i on z tym wiadrem, słuchajcie, chodzi po kawę do sąsiadów. Oni mają kawę lokalnie z Nieczapli, także żeby nie zużywać opakowań, po prostu idą, nabierają sobie kawę i wracają. Ekstra, co? Czas mnie tutaj nie było, ja już zapomniałam, jak fajne jest to wnętrze. Tutaj jest taki styl rustykalny, który łączy się bardzo mocno z naszym regionem, z historią. Ja w ogóle uwielbiam takie miejsca, które hołdują temu, co było i do tego nawiązują. I na przykład tutaj te ściany są poodsłaniane. Historia tego miejsca jest taka, że kiedyś tutaj był sklep mięsny, więc na pochybel tutaj nie ma ani mięsa, ani nawet produktów odzwierzęcych. Super połączenie. Tam na końcu jest ściana z takich drewnianych paneli, które pochodzą z rozbiórki domku w Gdańsku Wrzeszczu, więc tutaj kolejny, słuchajcie, akcent regionalny. To wszystko też sprawia, że to miejsce jest takie bardzo otulające i relaksujące i wiem od właściciela, że właśnie taki był zamysł, że tutaj masz po prostu czuć się dobrze, tutaj nie ma być nadęcia, nie masz się czuć skrępowany. I jeszcze jedna rzecz, na którą ja zwróciłam uwagę i myślę, że wy też zwrócicie, jak tu przyjdziecie, a jak odwiedzicie Fukafe z mojego polecenia, to koniecznie mi dajcie znać, to że te stoły i krzesła są tutaj różne i każdy kącik ma zupełnie inny klimat. Rewelacja, idę zamawiać.
Najbardziej na mnie patrzy ten różowy donat. W ogóle donaty też tutaj są na mleku roślinnym. Wiadomo, że one mają trochę kalorii, bo są smażone, ale wyglądają tak, że wow. A tutaj są też takie lżejsze ciasta i bez cukru nawet coś jest i ja to wszystko zaraz będę, będę jeść, także które do mnie pasuje. Tarta krówka, furnik mango, Raffaello, banafi. To banafi to ja pamiętam sprzed lat. To jest ciasto, które było tutaj zawsze. I tutaj właśnie są takie wypieki, które od dziesięciu lat możecie zjeść dla takich stałych, wiecie, fanów, ale też pojawia się dużo nowości na bieżąco. Na przykład te donaty, ja ich nigdy wcześniej tu nie widziałam. Bardzo proszę, latte na mleku sojowym. Kawy, jak już wiecie, są tutaj lokalne, ale poza kawami też możecie po pierwsze wypić ten napar przygotowany metodami alternatywnymi, które ostatnio są dość modne, nie? Napiszcie mi, czy też macie takie wrażenie. Po drugie, tutaj jest bardzo duży wybór innego typu napojów, no i też w tym herbat. Jesteście herbaciarami czy nie? Ja bardzo. To jest plus jesieni i zimy, że właśnie można pić dużo herbat. Mm, ale ja się... Jezu, pyszna piana. Ja się zdecydowałam na kawę i tak, jeżeli chodzi o ciasta, które tutaj mamy, to zacznijmy od tego może bez glutenu, czyli jest to lemon curd. Ono wygląda tak. To jest takie zwarte, takie trochę fluffy. Z czego oni zrobili śmietanę, która smakuje śmietaną, <laughs> a nie jest nabiałem, nie mam pojęcia. To jest, słuchajcie, bardzo smaczne. Jestem pod wrażeniem, bo to smakuje jak deser w takiej tradycyjnej cukierni, w której używany jest cukier, jajka i tak dalej. To jest dość fajnie orzeźwiające. Ten smak cytryny jest taki fajny, wyczuwalny. Ciekawy deser. Muszę wam powiedzieć, że w lato rewelacja. Jesienią na wspomnienie lata również bardzo polecam. Dobra, przepijmy teraz kawą, żeby trochę wyzerować moje kubki smakowe. I teraz hit sprzedaży. Napoleonka, o której też słyszałam przeróżne historie. Podobno niektórzy ludzie tutaj z końca Polski przyjeżdżają, żeby zjeść tę napoleonkę. Ona jest akurat z glutenem, też ma cukier, ale jedna z tych dwóch rzeczy cukru nie ma, co w ogóle zaskakujące. Zobaczmy.
Coś jest nie tak, oni mnie wkręcają, że to, to nie jest normalna, normalna napoleonka bez nabiału. To jest niemożliwe, to jest tak pyszne. To jest w ogóle... Ja nie mogę. Ciasto tradycyjnie takie chrupiące, wielowarstwowe. W ogóle nie nasiąkło tym kremem, nie jest takie sflaczałe, jak czasami bywa w cukierniach. To jest po prostu przeobłędne. Przeobłędne. Gdybym miała zgadywać, czy na przykład dostanę normalną napoleonkę i napoleonkę z Fukafe i która z nich ma nabiał, to bym naprawdę nie wiedziała. Przepyszne. Wracam do nagrań po krótkiej przerwie, bo naprawdę musiałam ochłonąć po tej pysznej napoleonce. Podejrzewam, że jest to najlepsza napoleonka, jaką jadłam w życiu. Przechodzimy teraz do donata. Zobaczmy, jak on wygląda. Ja go jeszcze nie widziałam od dołu, wy już widzicie. Czy jest dziurka? Jest dziurka. <laughs> Rozrywamy. Czy on ma tutaj w ogóle coś w środku? Ja nie wiem, czy pomysł na rozerwanie, spektakularne rozerwanie donata był dobry. O, mm. Ciasto się wydaje super puszyste. Zobaczmy, czy to jest smaczne. Możemy powiedzieć, że on jest wyjątkowo lekki i delikatny. W ogóle nie czuję, żeby był tłusty. Naprawdę bardzo dobry. Ten krem jest truskawkowy, ale taki lekko kwaskawy, orzeźwiający. Smaczne. I słynny krem. On ma taki posmak chyba od um, tego lukru. Czuję cały czas truskawkę. Ale to ciasto, no, miłe zaskoczenie. Bardzo dobry. Startujemy kubki smakowe. To jest sernik, który został wykonany z orzechów nerkowca. E, tutaj to, co jest u góry, są to jagody. I do tego wypieku nie został użyty w ogóle cukier. I to jest właśnie ten wypiek bez cukru. Więc zobaczmy, czy on będzie kwaskawy, czy będzie faktycznie smakował jak, podobnie jak zwykły sernik. Taki bardzo mocno migdałowy w smaku. Nie jest kwaśny, nie czuć tutaj nadmiernego cukru, ale jest delikatnie słodkawy. Ciekawa jestem od czego. Może po prostu to jest cukier z owoców. Konsystencja bardzo fajna, porównałabym ją do takiego sernika na zimno. Dobre, lekkie, orzeźwiające, ale ten smak nie jest taki bardzo intensywny, tak jak w innych tych wypiekach. Także moi drodzy, Pora na podsumowanie. Czy możecie mi napisać, na które z tych ciast macie ochotę i które według Was byłoby najlepsze dla Was? Dla mnie numerem jeden i pierwsze miejsce zajmuje Napoleonka, która jest pełna smaku, intensywna, po prostu przepyszna. Ciasto jest perfekcyjne, krem jest idealny i nigdy w życiu bym naprawdę z ręką na sercu bym nie powiedziała, że to ciasto nie ma w sobie śmietany ani jaj. Niesamowite. Drugie miejsce i sama jestem w szoku, że to mówię, bo ja nie jestem wielką fanką donatów. Pączki jem zazwyczaj raz w roku w tłusty czwartek, a donaty bardzo rzadko w Dunkin' Donuts, jak gdzieś tam jesteśmy na podróży, tak wiecie, symbolicznie. Natomiast ten donat to jest jakby dla mnie zupełnie nowy wypiek. Ja bym poza kształtem bym nie porównała go do takiego klasycznego donata, dlatego że on w ogóle nie jest tłusty. Jest lekki, ciasto jest puszyste, ten lukier też bardzo mi smakuje, zielony krem, rewelacja. Krem ma smak tak delikatnie gumy balonowej, ale dość mocno ja czułam cały czas truskawkę właśnie z tego lukru. Dla mnie, słuchajcie, drugie miejsce. Trzecie miejsce, lemon custard, jak deser jest słodki, ale to jest naprawdę bardzo dobre i taki cytrynowy w taki orzeźwiający, przyjemny sposób. Konsystencja też jest naprawdę ciekawa. Bardzo przyjemny, lekki deser, fajny do kawy. I miejsce czwarte i ostatnie, co nie oznacza, że to jest najmniej smaczne, po prostu to jest najmniej w moim guście. Jest to po prostu bardzo delikatny deser. Smak nie jest tak intensywny jak w przypadku tych pozostałych, dlatego też on jest u mnie na miejscu czwartym. Zaskoczeni? Zjadłam tego donata do końca i on był taki słodziutki, to była najsłodsza rzecz, jaką tutaj zjadłam. No i co, moi drodzy, jeżeli macie jakieś nietolerancje pokarmowe, nie możecie jeść glutenu, laktozy albo innych alergenów i przez to tęsknicie za starymi smakami, nie możecie sobie pozwolić na wiele dań i deserów, to Fukafe jest takim miejscem, w którym znajdziecie fajną alternatywę. Naprawdę przepyszne były te wszystkie wypieki i ciasta z naciskiem na przepyszna napoleonka i przepyszny donat. No ten donat to w ogóle dla mnie to jest hit. Wybór tutaj jest bardzo duży, co też ucieszy osoby, które lubią trochę powybrzydzać. No i sam klimat Fukafe i klimat ulicy Wajdeloty, przy której ta kawiarnia się znajduje, są po prostu rewelacyjni. Tutaj można bardzo fajnie wypocząć. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się bardzo podobał. Już nie tylko podobał, tylko bardzo podobał. Piszcie na dole, jakie ciekawe restauracje, kawiarnie, takie alternatywne Wy polecacie i gdzie chcielibyście mnie wysłać. Dzięki za uwagę i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa!